Nuta do nuty, dźwięk do dźwięku, klimat przekory, odwagi i wdzięku. Nuta do nuty, dźwięk do dźwięku, to może cię uderzyć lub możesz nabrać wstrętu.
Jest godzina 21:02. 20 każdego kolejnego miesiąca Radio Megafon organizuje Drzwi Otwarte. Tą tradycję podtrzymujemy nadal. Dzisiaj naszym muzycznym gościem jest zespół Upside Down w składzie.
Emek?
I Bolo?
Dobry wieczór.
Moim współprowadzącym jak zwykle jest Ja nazywam się Przemek Błaszczyk i zapraszamy na godzinny wywiad z zespołem Upside Down.
Wojtek Kacperski.
Nasze pierwsze pytanie do zespołu Upside Down. Wiele źródeł podaje, że byliście pierwszymi, którzy grali rock kalifornijski w Polsce. No jak to jest być prekursorami? Brzemię ciężkie?
A my w ogóle gramy coś takiego jak punk kalifornijski, muzykę kalifornijską.
Właśnie kto sprecyzował takie określenie?
Na różnych forach internetowych, gdzie można poczytać wypowiedzi, nie wiem czy fanów, po prostu ludzi, którzy mówią o waszej muzyce. Są takie porównania na przykład was do Green Day.
Okej, myślę, że raczej można mówić o fascynacji tą muzyką.
Mhm.
Na początku, kiedy zaczynaliśmy grać, bardzo dużo słuchaliśmy takiej muzyki właśnie z zachodniego wybrzeża Ameryki i po prostu tak się z tym utożsamialiśmy.
Bo chodzi mi o początek, tak.
Oczywiście przecież jest mnóstwo kompozycji, które jakoś tam <clears throat> przypominają właśnie te trendy, ale chyba gramy też swoją muzykę i tutaj jakieś takie porównywanie na siłę to raczej nie ma sensu. Wydaje mi się, że przede wszystkim chcemy grać swoją muzykę.
A dlaczego właśnie tą muzykę? To jest wpływ tego, co żeście wcześniej słuchali? Czy to jest jakieś wspólne dogadanie się?
Nie, ale czy to czasami nie działa tak, że jedna kwestia to jest to, co chcielibyśmy zagrać, a druga kwestia to jest, jak bardzo potrafimy to zrobić. I to jest chyba tak, jak Emek mówi, że to jest bardziej fascynacja przełożona na to, jakbyśmy się chcieli wyrazić, niż jakieś świadome i zaplanowane działanie, bo to mimo wszystko w takim zespole jak nasz, to raczej to się kula spontanicznie bardziej niż że...
Robimy zespół i mamy kalifornijskie brzmienie, bo to w naszym przypadku to chyba raczej nie działa.
Zaczęliście panowie w 92 roku. Polska scena była pełna gitarowych brzmień po komunizmie i jak odbierano nowy zespół, który grał właśnie w ten sposób? Jak zareagowała publiczność na wasze pojawienie się na scenie?
Znaczy my przede wszystkim pierwszy swój materiał, jaki wydaliśmy, to on zupełnie odbiegał od brzmieniowo i, jak to powiedzieć, muzycznie od tego, co w tej chwili gramy. Czy od drugiej pozycji w naszej dyskografii, że tak powiem. To było dużo cięższe brzmienie, bardziej takie klimaty, powiem, nowojorskie.
Nie, Emek, ale tak jest, bo takie muzyki słuchaliśmy i w ten sposób się wyrażaliśmy i ty pytasz o to, jak zostaliśmy odebrani, ja ci powiem tak, w takim dużym i w sumie dość prężnym środowisku muzycznym w Bydgoszczy, gdzie kiedy w 92 roku spotkaliśmy się z Emasem i zagraliśmy pierwszy koncert i z Kuflem i z Wisienką, to grały takie zespoły wtedy jak Getaway już, jak Roan, jak Schizma. Dawno ludzie już znali Kompanię Karną, dawno znali Abaddon, dawno znali Varieté, znali Amputację, Motherfucker i chodzili na te koncerty, więc dla nas to było znaczące, że w ogóle mogliśmy to robić między tymi ludźmi.
Amputacje.
I pomogli nam tacy ludzie właśnie jak na przykład Marcin Jar, wzięty perkusista, który gra dzisiaj z najlepszymi i jest wykładnią tego, co jest dobre w perkusji. Ten człowiek nam pomógł zrobić pierwszy materiał i to jest chyba właśnie to, że robiliśmy coś, co potrafiliśmy zrobić w tym momencie najlepiej.
A mnie się jeszcze tak wydaje, bo jeżeli dobrze zrozumiałem to pytanie, to jeżeli chodzi o to melodyjne granie, to faktycznie na rynku dużo ludziom się po prostu to podobało. Nikt tak nie grał w Polsce i no, można powiedzieć, że byliśmy pierwsi, którzy zaczęli grać melodię.
Właśnie, jaki był odbiór tego?
Pozytywny bardzo, tak. Powiedziałbym nawet tak, że <laughs> ten odbiór był za bardzo pozytywny, może tak. Duże oczekiwania były, a
Tak, Emek, chyba były zbyt duże oczekiwania i prawda jest tego typu, że po 20 latach bez mała grania ciągle gramy w kanciapie, wiesz, także to jest a propos kalifornijskiego brzmienia i jakichś nadziei z tym związanych.
tak, zgadza się.
A jeszcze pociągnę moje pierwsze pytanie. Mówiłem o muzycznych inspiracjach. Konkretnie jakieś zespoły na początku lat 90. Czego słuchaliście?
Piotr przyniósł kiedyś mi epkę NoFX-a, The Longest Line, tak to było? I powiem szczerze, że ta płyta, ta epka, no, wstrząsnęła mną zupełnie. Odwróciła w ogóle pojęcie muzyki. No i w zasadzie to był duży kop mobilizacji do tego, żeby właśnie robić muzę taką, no bo ona jest fajna, nie?
Czyli to było słychać na tych pierwszych produkcjach?
Ja myślę, że Nie, ja myślę, że niektóre...
Absolutnie nie.
Nie zgadzam się z tobą zupełnie. <laughs> Na Legalized jest kilka elementów właśnie. Zgadza się?
Emas, mam wrażenie, że słuchałeś tego ostatni raz w 95.
A to będzie okazja posłuchać tego już niedługo CD i myślę, że
Tak, będziemy mogli do tego wrócić i posłuchamy, czy ma to jakiś swój jakiś związek z NoFX-em, bo myślę, że to jest trochę przesadzona kwestia.
jest kilka kompozycji. Jest kilka kompozycji.
Jest cover. Jest cover, ale trzeba zaznaczyć, że to jest jednak nasza autorska próba tutaj odreagowania, ale właśnie mi się wydaje, że to troszkę odbiega od standardu jednak.
Okej, no wiadomo, ale pewne, że tak powiem, inspiracje zrobiły swoje.
Czy rozwój polskiej sceny muzycznej zastopował się wraz z rozwojem tej wolnej Polski? Koniec lat 90., bo wydaje mi się, że na początku lat 90. każdy grał to, co chciał, co mu w duszy grało. A im bliżej nowego stulecia, to jest tak, że gra się to, na co jest popyt, albo co chcą stworzyć jacyś menadżerowie. Czy tak jest?
Znaczy, to jest troszeczkę też tak, że lata 80., 90. to jeszcze był ten okres przejściowy tutaj powiedzmy w naszym kraju, tak, cudownym, gdzie zmieniał się ustrój i przyszła wolność, różnie rozumiana. Jeszcze ludzie się po prostu cały czas buntowali. Mam takie wrażenie, że wtedy było się jeszcze można buntować dosyć mocno, a dzisiaj to jakoś tak chyba już ten bunt gdzieś wygasł. Nie wiem, mam takie wrażenie, tak to odczuwam. Nie?
I ten bunt chyba dobrze oddziaływał na muzykę.
Tak.
A kiedy kapele miały łatwiej? Te kreatywne. Obecnie, czy jednak w lata 90., początek XXI wieku?
Zależy, o co pytasz, bo jeżeli chodzi o...
Jeżeli chodzi o to, żeby się wybić, jakoś pokazać, przedstawić się światu.
Znaczy, kiedyś wiadomo, że było trudniej o sprzęt, ale było mniej kapel. Może nie mniej, ale w większym mieście chyba łatwiej było zaistnieć. Mimo że tego sprzętu nie było, ale ten sprzęt był jednakowy. Wszyscy mieli praktycznie, grali na eltronach, budowali sobie przestery gitarowe w mydelniczkach, no bo takie czasy były.
A wtedy szanse były równe.
Tak. I jak ktoś sobie przywiózł albo sprawił gdzieś regenta, czy coś właśnie z tej serii, no to praktycznie już było fajnie, tak? A dzisiaj jest sprzęt, kapel jest mnóstwo, no i chyba jest trudniej, tak mnie się wydaje.
No i może to jest odpowiedź na pytanie, że jak ci widzą, tak ci piszą, tak? Czyli jak dobrze wyglądasz, jak dobrze wiesz, co chcesz sobą zaprezentować, no to może ci się uda. Natomiast tutaj poruszyłeś ciekawą kwestię, że gdzie jest ten tekst, tak? Gdzie jest ta kwestia, powiedzmy sobie, gdzie jest to serce w tym wszystkim, nie?
To jest w drugim planie.
Nie wiem, moi znajomi z zespołu Dubska często podkreślają, że jak jest dobry tekst i dobra muzyka, to to przetrwa. Nie? I taka jest trochę prawda, że jak jest z tą sławą, że jak długo to trwa. Nie? Elvis pracował na to całe życie, tak? Zostały po nim dziesiątki milionów wydanych płyt, więc to jest człowiek, który tutaj prezentuje pewną jakość, nie? Tam czy Michael Jackson, czy jacyś wielcy tuzowie tego świata, nie? Natomiast czy w 95 roku można się było wybić? W 95 roku szczytem naszych możliwości była publikacja kasetowa i byliśmy tym olani po prostu, że możemy to mieć, nie?
Tak jest.
I nie było wtedy dla Upside Down możliwości wydać płytę, bo płyty były zarezerwowane dla zespołów, które już coś wtedy grały i już się pokazywały, nie? Czy to w telewizji, czy w radiu.
Tak, a pierwszy materiał nawet sami sobie kopiowaliśmy, bo taka jest prawda.
Tak.
Także tak.
Natomiast później jak się zmieniły warunki, jak możliwości techniczne się zmieniły, jak się okazało, że płyty można kopiować niekoniecznie na drugim końcu Polski, no to tylko w Bydgoszczy czy coś, to z płytą już później było inaczej. No. Czy ciężko? No nie wiem, nie? Jak ktoś mocno chce, no to jak idzie po grudzie, to podobno wtedy się okazuje, kto jest artystą, a kto nie, nie? Kto wymięka.
Prawdą jest też to, że jeżeli zespół jest młody, ma sprzęt,
Nie ma możliwości, ma siłę przebicia.
tak, jest kreatywny i ma parcie, jak to się mówi, niekoniecznie <laughs> musi być warsztatowo jakiś super, bo to przecież może z czasem, jeżeli będzie grał, ćwiczył i tych imprez będzie więcej, to po prostu zaistnieje.
Odbiegając nieco od tematu tego, co się dzieje obecnie na rynku, jaki jest przepis na długowieczność kapeli, która obecnie nie jest znana nowemu pokoleniu buntowników? Bo trochę mniej znani jesteście obecnie niż kiedyś było to parę lat temu, kiedy chociażby puzzle leciały na Vivie.
Puzzle leciały na Vivie przez jakieś 3 miesiące i w 2001 roku mieliśmy troszkę inne możliwości. A pytasz o długowieczność. Nie wiem, Emek, no tak nie do końca chyba się jeszcze jacyś tacy starzy czujemy, nie? Może nie wiem, Cugowskiego albo Krawczyka by trzeba było zapytać, jak oni, albo Maryla, nie?
Chodzi nam o...
Maryle ze Solca, no.
Jak oni to robią, że tak długo w tej branży się utrzymują, a nie, wydaje mi się, że jesteśmy ciągle zespołem z kanciapy i gramy ciągle dla 100 osób i ciągle te 100 osób od lat już znamy, także to jest nasza dewiza chyba, nie?
Folklorystycznym zespołem z Kujaw i Pomorza. Nie czujemy się starzy. Mamy zamiar zrobić fajną nową płytę i myślę, że to będzie jakby wynik sobie wtedy... Znaczy, będziesz miał pytanie, odpowiedź na to pytanie.
I bardzo chętnie do was z tą nową płytą wrócimy, bo póki co jesteśmy w momencie, kiedy faktycznie jest środek zimy i coś tam sobie dubiemy, nie gramy koncertów, może spotkamy się za jakiś czas na koncertach. Omijają nas takie imprezy jak Juwenalia, jak jakieś duże strzały na uczniczce czy gdziekolwiek w polu. I Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze będziemy mogli, nie wiem, czy tu się u was pojawi, czy może na początku przyszłego roku i porozmawiamy wtedy, co dalej, nie? To jest śmieszna sprawa, bo pytasz tak o ten rynek, jakbyśmy ten rynek świetnie znali i go infiltrowali i w ogóle i mieli o tym pojęcie.
No ale macie na pewno większe pojęcie od was, bo jesteście tam od środka. Czujecie to od środka.
No nie ma Bromby dzisiaj z nami. No Bromba może faktycznie tutaj naświetliłby kilka tematów, jak od tej strony medialnej, telewizyjnej, konkursowej to wygląda od środka właśnie, nie? Bo mówię, my z perspektywy Bydgoszczy, no 100 osób na koncercie to jest nasz wynik, nie?
Umówmy się też, że zespół Upside Down nie jest jakąś tam ikoną, czy nie wiem, gwiazdą. Jesteśmy zespołem regionalnym i po prostu i sobie tam materiał po materiale robimy.
Nie ten czas chyba jeszcze, no.
Trwa to raz krócej, raz dłużej. Nie jesteśmy jacyś super płodni, że tak powiem, jeżeli chodzi o tworzenie muzyki. Ostatnio to nawet zbyt długo trwa, jeżeli chodzi o nowy materiał. Ale on się robi póki co. A jeżeli chodzi o tą długowieczność, mi się wydaje, że przede wszystkim jakoś na siłę nie pchamy się, nigdy się nie pchaliśmy. Był epizod z Vivą, który pozytywnie kojarzymy, bo poznaliśmy miłych, sympatycznych ludzi. Telewizja komercyjna jak najbardziej. Ale to był epizod. Co, no.
No tak, no bo po prostu zajęci jesteśmy rodzinami, pracą, a nie tym, żeby bywać, żeby się pokazywać. I faktycznie nasz dobry kolega z załogi Model wskazał też kiedyś, że może w odpowiednim momencie właśnie nie dopilnowaliśmy pewnych spraw, które można by było przypilnować, podeprzeć się tym faktycznie, że gramy kalifornijski punk rock, że zrobiliśmy płytę Puzzle w Szwecji z gitarzystą zespołu Millencolin.
Pozdrawiamy.
Może trzeba było właśnie te wszystkie atuty i te wszystkie argumenty wykorzystać do ewidentnego parcia po to, żeby ta nazwa się gdzieś utrwalała szerzej. Nie zrobiliśmy tego, więc ciągle jesteśmy zespołem z Bydgoszczy.
Tak, ale mnie osobiście to odpowiada.
Mnie również.
A co trzeba robić albo jak żyć, aby cały czas cieszyć się graniem?
No mi się wydaje, że jeżeli, tak jak w przypadku całego zespołu, jesteśmy ludźmi, którzy normalnie pracują na co dzień, mają swoje zajęcia, rodziny, więc co tydzień spotkanie się na próbie w kanciapie, no to jest ta radość, to jest też odreagowanie na tą szarówę, która jest codziennie, te wszystkie obowiązki, które mamy. I po prostu to jest przyjemność i to napędza.
Mówiliśmy o buncie wśród młodzieży. No więc tak, punk not dead. Czy to hasło jest nadal aktualne? Czy uważacie, że to jest żywe, ewoluowało, czy może w jakiś sposób tak, czy umiera?
Czy przypadło bezpowrotnie?
Czy może punk to jest tak, jak powiedziałeś, że to już jest dzisiaj produkt? Tak jak każdy inny.
No właśnie, no i jak to jest ze strony twórców? Jak to wygląda?
Bo to jest tak, bo to ja rozumiem, że to ma taki podtekst, że Upside Down to jest ten punk, tak? Że to w ten sposób, tak?
Zahaczam, tak, to nie mówię dokładnie, że... Tylko jak to wygląda ze strony właśnie, macie znajomych wśród innych kapel.
No to wiesz, bo na punków takich, wiesz, <laughs> mentalnych to my nie wyglądamy, nie?
Tak.
Ja się mogę czuć punkiem, natomiast...
Punków dzieciatych, ciężko pracujących.
No właśnie, właśnie.
<laughs>
Także jeśli chodzi o to, to znam rodziny całkiem zawziętych punkrockowców, którzy wychowują swoje dzieci i ja myślę, że to jest ciągle, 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 ciągle się kręci do przodu chyba.
No właśnie, czy to nadal jest? Czy to ta idea...
Chyba tak do końca nie umarł.
Teraz mi się wydaje, że cały czas to jest i może jeszcze kiedyś się odrodzi, bo tak jak mówiłem z tymi produktami, tak co jakiś czas jest, nie mogę powiedzieć, jest moda na różne rodzaje muzyki.
Czy umarł?
Tak jak teraz w Polsce strasznie ewoluuje muzyka hip-hopowa.
Mhm.
Kiedyś ta muzyka hip-hopowa kojarzyła się z jakimś totalnym blokiem, z jakimiś dresami. Teraz ludzie, którzy tworzą hip-hop, piszą wiersze, opowiadania, są to ludzie po studiach całkiem bystrzy.
Mhm.
I mówię, i ta moda wraca. I tak może myślę być z punk rockiem. Będzie jakaś kapela, która nagra jakiś genialny materiał i to pociągnie za sobą. Bo tak zawsze jest w muzyce, że ktoś musi być ten pierwszy, który znowu tupnie nogą i coś z tego będzie. A mówię też o rapie, bo wielu twórców i punku, i rapu mówią, że ta muzyka ma wiele ze sobą wspólnego.
No ciekawe, ciekawe.
Jedyne, co jest inne, to muzyka.
Forma wyrażenia tego buntu.
Tak, forma wyrażenia, bo jednak ci świadom...
Mhm, mhm. No ale widzisz, cały czas powraca hasło bunt.
Mhm. No właśnie.
Wiesz, no hip-hop to tak jak mówiłeś, ulica tak, blok, blokowiska, nie wiem, no wyrażanie niezadowolenia, niezgadzanie się na pewne formy jakieś, które są wkoło nas. I punk rock też taki był.
No właśnie, to jest koherentne z punkiem.
No, wiesz, hasło Punk's Not Dead w 80., 70., koniec 70. lat. Jak najbardziej w naszym kraju to przecież, tak jak już mówiłem wcześniej, to był ten potężny bunt przeciwko systemowi, policji, tak, jako forma systemu.
No i nie bójmy się o tym mówić, no wiadomo, to...
Tak.
Mnie się wydaje, że dzisiaj też jest wiele do zmienienia i jeżeli zauważasz, ja też to w sumie zauważam, że hip-hop rozwija się mimo wszystko całkiem nieźle, a myślę, że to samo możemy powiedzieć o punk rocku i jeśli chodzi właśnie o jakieś takie emocjonalne czy sercowe ujęcie tematu, to myślę, że to jest ciągle żywe, nowe pokolenia rosną i mnie też to cieszy.
No, a żeby tak podsumować, Dezerter nadal nagrywa, pisze teksty i one cały czas są pewną formą buntu i to jest aktualne, czyli myślę, że Punk's Not Dead.
I to jest ciągle aktualne, tak.
Punk's not dead.
I minęły 4 lata od ostatniej płyty. Czy zamierzacie, było mówione, że powoli myślicie o tej kolejnej płycie tutaj w czasie wywiadu. Czy jakiś bliższy termin? Ile już tego materiału jest nagrane z tej przyszłej nowej płyty?
Czy to będzie w tym roku, czy to będzie na dwudziestolecie jakoś?
Jak to będzie wyglądać?
Wiesz co, nawet jeżeli to będzie na dwudziestolecie, to będzie to bardzo dobra okazja właśnie i faktycznie od inaczej 4 lata, ale myślę, że można śmiało zaryzykować, że to były bardzo burzliwe 4 lata i sam fakt, że od płyty inaczej i te 4 lata udało nam się razem ukulać do dzisiaj, to i tak to jest według mnie całkiem niezły wynik jak dla naszego zespołu. A może faktycznie tych piosenek jeszcze się naskładało zbyt mało, żeby w tym roku wiedzieć, że wydamy płytę. Natomiast trzeba powiedzieć, że też ostatnie 4 lata to jest kilkadziesiąt koncertów, które graliśmy z różnymi zespołami w różnych miejscach.
Z różnym skutkiem.
Z różnym skutkiem, ale to było wszystko dla nas bardzo kształcące i dzięki modelowi mieliśmy taką możliwość, także tak szczerze powiem, ja nie odczuwam czegoś takiego, że to były 4 lata, w ciągu których się nic nie działo i dzisiaj próbuję to zmienić i wydaję płytę. Na pewno tak nie jest, bo nad tą płytą ciągle pracujemy i myślę, że im dłużej to robimy, tym te piosenki są coraz ciekawsze i coraz fajniejsze.
A jeśli chodzi o brzmienie tej nowej płyty, to będzie tak jak stary, dobry Upside Down, czy będzie to jakiś eksperyment być może?
Tak, myślę, że będzie to eksperyment pod hasłem Turbo Lover.
A czeka nas kolejny cover?
Niewątpliwie.
Tradycja musi zostać zachowana.
Tak jest, nie, no mamy tak już po prostu od zawsze i teraz też będzie jakaś fajna piosenka, ale tak naprawdę to jeszcze nie wiemy co, bo jest tego, no przecież piosenek jest mnóstwo. A jaki będzie aranż tego, no pewnie fajnie wyjdzie.
Ja chciałbym jeszcze powrócić do tego szwedzkiego wątku zespołu Upside Down, wyprodukowanie płyty w Szwecji. Dlaczego akurat w Szwecji wtedy?
Czy łatwiej jest stworzyć po północnej stronie Bałtyku?
Lepszy sprzęt wtedy?
Wiesz co, Matthias Farm to jest człowiek, który bardzo długo już realizuje się w punk rocku i to jest człowiek, który pracuje z najlepszymi i on wie, jak to robić. Wie, jak nagrać gitarę, wie, jak nagrać stopę, wie, jak nagrać werbel, jak ten ambient ustawić, jak to wszystko troszkę pobramkować. Zrobił to sprawnie w tydzień. Myśmy się długo w Polsce przygotowywali, żeby tam pojechać i to zrobić. Trzeba to było na setkę nagrać, trzeba było dograć gitary, dograć wokale, więc wiadomo, że w tydzień nie można wyprodukować megaprodukcji, ale została z tego całkiem fajna pamiątka i cieszymy się, że mogliśmy to z nim zrobić.
Poza tym byliśmy bardzo blisko establishmentu, <laughs> nazwę to tak.
Nie, no byliśmy blisko kartoniarza, bo to Tomek Kowalski i Mami Records nam to sfinansowało i ja mu za to dziękuję do dnia dzisiejszego. To był świetny strzał.
Tak jest. Duże doświadczenie to było dla nas. Pojechać sobie za wodę i nagrać płytę w 10 dni, czy tam...
10 w 5 i w 6 w sobotę nam zmiksował.
No okej, no okej.
No to Dzisiaj zespołu tak demówek nie nagrywają, a myśmy to wtedy w ten sposób zrobili.
To tak, no.
I
W miarę byliśmy przygotowani, tak jak mówiłeś. Mieliśmy to już poaranżowane na tyle, że no po prostu tylko nagrywaliśmy. Gorzej było tam z głosami, no bo ta rzecz w studio tak naprawdę powinna trwać no, najdłużej. Takie jest moje zdanie śpiewającego, czy tam krzyczącego do sitka. Ale no to 5 dni to dobry wynik. Ogólnie fajne doświadczenie. Fajni ludzie.
z tego, co wiem, to zespół z Warszawy o nazwie Black Tapes powtórzył coś takiego. Poznali się z zespołem ze Szwecji, pojechali do Sztokholmu do nich nagrać płytę i najnowsza produkcja Black Tapes jest właśnie wyprodukowana też po drugiej stronie Bałtyku i myślę, że dla zespołu to działa jak najbardziej pozytywnie.
Odwiedziliśmy Burning Hearts, tak?
Tak.
No, sympatyczni ludzie, fajne doświadczenie.
Przypłynę do kolejnego wątku, kolejnej płyty, znaczy jednej z wielu. Co skłoniło was do wymieszania gatunków na Master Copy? Forma jakiejś odmiany?
Wiesz co, nie. Master Copy wydaje mi się to przede wszystkim Bartek do spółki z Brombą i to jest ten duet gitarowy, który realizuje się w ten sposób i w zasadzie pół na pół.
Dokładnie. Pojawił się po prostu nowy człowiek w zespole, Bart, który nie słucha jakoś tam, powiedzmy, jednego gatunku muzycznego, a jest otwarty na wiele gatunków. Słucha mnóstwo muzyki i stąd to takie rozszerzenie. Nie byliśmy typowo takim punkowym brzmieniem, a tak, Bartek dużo elementów tutaj przejawia, dużo elementów jakichś takich, jeżeli chodzi o jego gitarę, takiego zęba metalowego troszeczkę słychać na tej produkcji.
Zresztą chyba do dzisiaj nie mamy takiego nastawienia właśnie, że robimy tylko to.
Ale to nie jest aż tak mocno, nie jest to tak, aż tak rażące. Dalej gdzieś to tam w konwencji utrzymane i nam się ogólnie podobało.
W jednym z opisów, przepraszam, Upside Down znalazłem słowa: nie określamy się jako kapela niezależna, bo w dzisiejszym świecie to słowo to abstrakcja. Czym więc jest niezależność?
Abstrakcją?
No wychodzi troszkę, że tak. No wychodzi troszkę, że tak jednak, no bo cóż, no co Bromba mógł mieć na myśli, formułując taką formę, no.
Mi się wydaje, że mówiąc, że nie jesteśmy niezależni, miał na myśli to, że jesteśmy uzależnieni od swoich pracodawców, od nie wiem, od cen w sklepie, tak, od jakichś takich rzeczy, po prostu, no bo nie oszukujmy się, no po prostu tak jest. A niezależnym można być chociażby w takiej sferze. Mamy swój sprzęt, tak, nie musimy go pożyczać, no to można mówić, że się jest niezależnym, że chcemy grać, bo to, co chcemy grać, i to jest niezależność. No ale w gruncie rzeczy jesteśmy uzależnieni od tego, co powiedziałem wcześniej.
Nie no, system trzyma mocno za gardło, no jednak mimo wszystko to jest Babilon, chyba tak jednak.
Uzależnieni jesteśmy od Urzędu Skarbowego, od płacenia mandatów <laughs> za mandaty. No po prostu, no.
Upside Down oczami członków. Czy będziecie się przedstawiać jako właśnie ten rock kalifornijski, jak na początku powiedzieliśmy? Jak byście się określili dla kogoś, kto po raz pierwszy ma was posłuchać? Zachęcić.
Nie no, gramy fajne czady, no, melodyjne i co tu dużo mówić. Jest to rock and roll na pewno, jest to punk rock na pewno, jest to czasami nie wiem, ska, jakieś elementy ska. No, trudno określić tak jednoznacznie, że to jest to i to i nic więcej.
Ale wiesz co, może to jest faktycznie dobry kontrapunkt, żeby zacząć się określać mianem kalifornijski punk i pchać się po prostu z tym, jak buldożer.
Tak mi się wydaje.
I może kiedyś za następne 20 lat zaskutkuje to tym, że będę miał status w ogóle dzisiejszego Krzysztofa Krawczyka na przykład. Może Emek to jest to, co powinniśmy robić.
Wiesz, ja cały czas się łudzę, że z tantiemów będę żył po 60, nie?
Nie, to ja już się nie łudzę.
<laughs>
Bo chodzi mi o to, że na niektórych stronach internetowych muzyka jest otagowana i pisze, to jest rock kalifornijski, to jest rock taki, to jest ska. I często słuchacze po prostu klikają to, co wiedzą. Rock kalifornijski, dobra, kliknę to. I mogą do was nie dotrzeć. Czyli tak jak mówiliście, jednak lepiej zamknąć się? Czy określać się, że gramy wszystko?
No, słuszna uwaga, słuszna uwaga. Myślę, Emek, że mamy jeszcze troszkę czasu, jeszcze z tej kanciapy póki co nie wychodzimy i nie wypływamy, tak? Także będziemy mieli okazję, podyskutujemy. Koledzy tutaj zasugerowali bardzo istotne kwestie ze świata mediów.
Tak jest, ja w ogóle dzięki...
Także bardzo chętnie się z wami spotkamy i naprawdę wrócimy do tematu. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli płytę i będziemy mogli porozmawiać i o nowej muzyce i wrócić do starych wątków.
Dokładnie ta twoja sugestia, to jak widać, no, wizyta w waszym radio tutaj, to jest jeszcze jeden jakiś kolejny punkt, gdzie się czegoś można nauczyć, tak? Może faktycznie, masz rację, może to trzeba właśnie tak zrobić dzisiaj w dobie internetu i jakichś takich technicznych, tak, to może to jest właśnie to, żeby dotrzeć bezpośrednio do słuchacza.
Facebooka, tak.
Czyli jest szansa, że po mojej lewej stronie siedzi przyszły Ryszard Tynkowski i Krzysztof Krawczyk polskiego kalifornijskiego punku?
No, ciekawe, ciekawe. Nie spodziewałbym się, ale nigdy nic nie wiadomo, nie?
Dziękujemy bardzo za wywiad.
No my bardzo dziękujemy, serdecznie dziękujemy całej ekipie Radio Megafon i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy.
Dziękujemy.
My ze swojej strony jeszcze dziękujemy wszystkim, którzy dzisiejsze drzwi otwarte.
Rozpoczęli od 8.
Tak, także podziwiamy, że tak rano wstali. Dziękujemy Bartkowi, dziękujemy Gizie, dziękujemy Agnieszce, Sylwii, Sebastianowi, dziękujemy szefowi radia Wojtkowi Trępale. No i mówimy do usłyszenia.
Ja jeszcze podziękuję Karolowi Sawickiemu, który dzielnie dzierży kamerę w swoich dłoniach.
Wywiad dla was przeprowadzili i Przemek Błaszczyk.
Wojtek Kacperski.
Do usłyszenia.
To niedojrzałość karmiona strachem, wszystko pożera nietolerancja.
A czas ucieka tak bezpowrotnie.
Uciekły lata gdzieś nad przepaścią, zawistne oczy strąciły nas w otchłań.
A czas ucieka tak bezpowrotnie.
Niedojrzałość karmiona strachem, wszystko pożera nietolerancja.
A czas ucieka tak bezpowrotnie.
Wielu wariatów pragnie mądrości, a matka klepsydra rozdaje im starość.
A czas ucieka tak bezpowrotnie. Odejdź stąd, zostaw to, już za późno. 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 Za późno.